Kawiarka nie bez powodu występuje w wielu polskich domach. Jest śliczna, robi dobrą kawę oraz istnieje ryzyko, że ci wybuchnie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak poprawnie i bezpiecznie jej używać. Potrzebujemy oczywiście kawiarki, dobrej, świeżo zmielonej kawy, gorącej wody i mokrego, chłodnego ręcznika. Po pierwsze, kup dobrą kawiarkę. Nie tam jakiś słaby produkt z bazarku. Jestem niestety jedną z osób, która przekonała się o tym we własnej kuchni. Zaworek bezpieczeństwa wystrzelił, ale na szczęście nie na mnie. I ostatecznie kawiarkę trzeba było kupić jeszcze raz. Po drugie, zmiel około 18 gramów średnio lub ciemno palonego ziarna. Nieco grubiej niż do espresso, ale dużo drobniej niż do dripa. Po trzecie, wsyp ziarno do siteczka i nie ubijając wyrównaj. Musi być tyle, żeby całe siteczko było pełne. Jeśli chcesz mieć mniej kawy, to musisz użyć specjalnego takiego wypełniacza. Po czwarte, wlej do dolnej części gorącą wodę. Skracamy w ten sposób czas, w którym woda ma kontakt z ziarnem, dzięki czemu kawa nie zdąży się przeparzyć. Pamiętaj, żeby wlać poniżej zaworka bezpieczeństwa, bo inaczej będzie po prostu niebezpiecznie. Po piąte, porządnie zakręć kawiarkę, tylko uważaj, bo dół już jest gorący, i połóż na gazie, lub jeśli masz taką kawiarkę jak ja, podłącz ją do prądu. Pamiętaj o tym, żeby zawór bezpieczeństwa skierować, jak sama nazwa wskazuje, w bezpieczne miejsce. Po szóste, kawiarkę ściągnij ze źródła ciepła i możliwie szybko schłódź, od razu, gdy usłyszysz brzydki, charakterystyczny syk. Możemy kawiarkę włożyć pod zimną wodę lub przytulić mokrym ręcznikiem. Po siódme i ostatnie, umyj dokładnie maszynkę. Nie każdy wie, że oprócz umycia oczywistych miejsc, w kawiarce trzeba również przeczyścić podwozie. Tam się da zdjąć uszczelkę i ten filterek powyżej ziarna. Nasza kawa jest już gotowa. Jeżeli została przygotowana zgodnie z tą instrukcją, w filiżance nie znajdziemy cierpkich, przypalonych i nieprzyjemnych nut. To tyle na dzisiaj. Po więcej informacji związanych z kawą zapraszam na nasz kanał. Zapraszamy w podróż do źródeł smaku.